M P W I K w Lubinie informuje, że od pierwszego lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych w w w kropka odpady kropka lubin kropka p l bądź w w w kropka m p w i k kropka lubin kropka p l oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.
Rok dwa tysiące trzynasty jest bardzo ważny dla polskiej numizmatyki. W czerwcu Narodowy Bank Polski rozpocznie emisję wyjątkowej serii monet kolekcjonerskich pod nazwą Historia Monety Polskiej. W Lubinie trwa jedenasty zjazd Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Oddział lubiński jako jedyny w historii towarzystwa jest gospodarzem zjazdu miłośników monet i ich historii już po raz drugi. Przedstawiciele Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego wraz z zaproszonymi gośćmi rozpoczęli dziś jedenasty walny zjazd, który odbywa się co dwa lata. Oddział lubiński został wyjątkowo wyróżniony, ponieważ jako jedynemu w historii towarzystwa powierzono mu organizację zjazdu po raz drugi.
szesnaście lat temu zjazd ten był organizowany w Chróstniku, gdzie pozostało bardzo miłe wrażenie wśród wszystkich naszych byłych i obecnych członków.
Gościem Lubińskiego Zjazdu Numizmatyków jest przedstawicielka Narodowego Banku Polskiego. N B P to jedyny emitent monet kolekcjonerskich w Polsce.
Rozpoczęły się dwie wyjątkowe serie monet. Jedna z nich to Skarby Stanisława Augusta. Są to monety wzorowane na medalach wybitych przez Stanisława Augusta Poniatowskiego, a już dosłownie za miesiąc, dwudziestego czerwca, rozpocznie się inauguracja nowej, bardzo dużej i historycznie ważnej serii Historia Monety Polskiej. Pierwsza z nich będzie się nazywała Boles-, Denar Bolesława Chrobrego i jest ona w szczególny sposób dedykowana właśnie środowisku kolekcjonerów i numizmatyków, ponieważ od Bolesława Chrobrego aż do czasów współczesnych przypomnimy całą historię polskiej monety.
Monety kolekcjonerskie są dużo droższe niż widniejący na nich nominał, który ma charakter wyłącznie symboliczny. Pasjonaci mówią, że takich monet nie zbiera się dla ich wartości nominalnej. Co jednak, jeśli chcielibyśmy się dowiedzieć, ile są warte, nawet dla specjalistów to trudne wyzwanie, warto jednak wziąć pod uwagę kilka wskazówek.
Krańcowo to takim minimalną wartością, to jeśli to jest moneta kruszcowa, to oczywiście jest wartość kruszcu zawartego w monecie. Wydawane są co roku katalogi monet, tam też może pani sobie śledzić. No i oczywiście kopalnią wiadomości jest internet.
Towarzystwo zrzesza nie tylko kolekcjonerów monet, lecz przede wszystkim miłośników historii pieniądza. Należy do nich prezes towarzystwa.
Ja w ogóle nie zbieram monet, dlatego że Polskie Towarzystwo Numizmatyczne jest takim wspaniałym tworem, że zrzesza wszystkich, którzy zajmują się pieniądzem. Ja jestem, zajmuję się, jestem w ogóle z wykształcenia archeologiem, zajmuję się pieniądzem starożytnym, zajmuję się tym pieniądzem w, jako, dla mnie jest to nauka, a siedzimy razem przy jednym stole.
W programie tegorocznego zjazdu oprócz obrad i dyskusji znalazła się także prezentacja kruszców wydobywanych na terenie Zagłębia Miedziowego, z których wytwarzane są między innymi monety.